Witam, z tej strony NUMIZMATYKA PRL. Dzisiaj nagrałem film o monetach 50-pfennigowych z Niemiec. Pierwszą monetą jest moneta 50-pfennigowa z Republiki Weimarskiej. Wcześniejszych nie mam, przez to, że to była srebrna moneta i teraz trudno ją dosyć zdobyć. Deutsches Reich, 50 Pfennig, 22 rok. Mennica A. Gich Regen, Brigich Gren. Nie wiem, co to znaczy, ale dziwne to jest jakieś. Jakiś Łans Bush, Mennica A, czyli Berlin. Trzeciej Rzeszy nie mam, ale mam już powojenne z DDR-ów. Deutschland, 50 pfennigów, rocznik 50, jak zwykle mennica A. Mamy jakąś fabrykę. Jakąś fabrykę mamy, to jest chyba moneta aluminium mosiądz. 50 pfennigów, 50 rok. No i ostatnia, nie, jeszcze nie ostatnia. Kolejna moneta też jest z DDR-ów. 50 pfennigów, rocznik 58. Deutsche Demokratische Republik. Mamy ten młot i cyrkiel. Więc są tu łany te Deutsche Demokratische Republik. Więc A. No i ostatnia moneta w tym filmie. 50 pfennigów. Bundesrepublik Deutschland. Chwila. O. Bundesrepublik Deutschland, mennica J. J? Tak, J. 50 pfennigów. To jest kobieta jakaś, która sadzi jakieś drzewko. Prawdopodobnie też dąb. Rocznik 50. Moneta z miedzioniklu. Dobrze, to będzie wszystko w tym filmie. Ja się z wami żegnam. Pa. Chciałem pozdrowić monety Moja Pasja i Bartnoty. Pa!